Co, kocie? Też idziesz ze mną do kaczek? No to idziemy do kaczek. Tak. Mamy 13 grudnia 2024. Tylko widać, jakie tu są przestrzenie pozamykane, ponieważ jedna z moich kaczek została zeżarta. Najprawdopodobniej, bo ja nie byłam tego świadkiem. <clears throat> No, jestem po chorobie. Mam nadzieję, że po chorobie. No i właśnie teraz się trzeba przedzierać. I to... O, idzie, idę, idę, idę do was, idę, wiem, wiem, że jest późno, ale jednocześnie jest słoneczko pierwsze od niepamiętnych czasów. To już dzisiaj pójdziecie, ja sobie popracuję na dworze. Znaczy z tego więzienia chciałam powiedzieć. No, tak. O. No już, idziemy, idziemy. Idziemy. Chodźcie, chodźcie, gwiazdy moje, chodźcie. Już, Jezusie. Jezusie. No chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie. No. Tu macie mieszaneczkę. O. Tak. No już, chodźcie. No. No i właśnie mam teraz 8 kaczek tylko. Bo mi w biały dzień coś porwało. Jeszcze rano było, a o godzinie 3 już nie było. No i to zginęła pani Dalmatyńczyk. Tak, ja wam zaraz zmienię tą wodę, tak. Zaraz będziecie miały zmienioną. Moje drogie panie i panowie. Sztuk 2. O. I tyle tego jedzenia. Teraz jest rozprostowywanie skrzydeł. No to, ja wam tutaj zostawię otwarte, tak. Będziecie sobie mogły wyjść. No. Chodźcie. No chodźcie tędy, tu będzie otwarte. Chodźcie, chodźcie. Czy was wygonić? O, i one, widzicie, one potrzebują zjeść troszeczkę zboża i potem już się rzucają się na... Chodźcie, chodźcie, to... Kurde, no nie zauważam zapewne, że bramka jest otwarta, bo ostatnio nie bywa. No chodźcie!
Halo? Tędy! Dobra, to ja was wygonię. To zaraz was wygonię. I się dowiecie, że jest otwarte dzisiaj. Dzisiaj jest otwarte. Tak. Idźcie. Idźcie. Dzisiaj macie wychodne. Tak. Nie, to... No tak. No dobra, to idę jeszcze z tamtej strony. Już sobie tu przeleciały, tak? Przeleciały sobie same z siebie. Nie zdążyłam pójść. No tędy! Tędy! Dziura tam jest! Trąby jerychońskie. No. A moje kaczki, to one nic nie wolno tutaj żadnych gwałtownych ruchów wykonywać, bo one mają moim zdaniem... O! No toście się zrobiły. W ciula. Tak. No i co teraz? Teraz będzie bieganie, tak. No i właśnie, tararara. No ale już jestem duża kaczka, więc inteligencji mi przybyło. Nawet idiotce inteligencji przybyło. Tak. Właśnie. No właśnie powiedziałam, one mają według mnie jakiś spektrum autyzmu, bo tylko jest coś zmienione, tylko coś, jakiś element, nie wiem, nowa miska, o, nowy teren, ale to akurat znają. Nowa miska, no, nowa cukinia, no to już jest po prostu, trzeba się jej bać. Tak, uciekać z krzykiem albo bez krzyku. No ale z drugiej strony, czym taka bidula kaczucha 1,5 kilograma ma się bronić? Ani zębów, ani pazurów, tylko ten. Ani inteligencji też za bardzo. No to może tylko swoim bieganiem albo zbytnią nieufnością, tak. I związaną z bieganiem. I proszę, i kaczor tutaj sobie też zaczął jeść, a wcześniej stał na straży. Strażnik. Strażnik. Tak. I w związku z tym, że właśnie... O, dwa kaczory, widzicie? Dwa kaczory strażniki, a reszta stada buszuje, szubruje, szuka i wyjada.
Co mnie napawa nadzieją. Tak. Się tam wlazła na tą wierszynę. Proszę bardzo, ja idę za wami. I odległość musi być taka słuszna. Tak, kocie, ty się nie zabawiaj psa obronnego. Fajnie by było, ale nie jesteś. O, co? Co? Będą gonić kota? Cicho, cicho, cicho. Co one mają zamiar? Ja się tak rzuciły, ale na co? Boże, z wątku cały czas się wybijam. Cały czas się wybijam z wątku. I nie wiem, co miałam powiedzieć. Aha, że no właśnie oglądam różne filmiki pasjami o kaczkach. I ja nie wiem, jak ci ludzie to robią, że te kaczki się do nich zbliżają, jedzą z ręki. Te akurat, te. Albo co one jeszcze tam robią? Wychodzą na człowieka, normalnie na ręce jakiś trzyma, ja nie wiem. Moje w życiu. W życiu. Nigdy. O, ja będę się do nich trochę zbliżać. O, proszę bardzo. Zbliżam się. Zbliżam. I już, o. Wróg numer 1. Nawet, że ręka karmiąca. Się trzeba zaprzyjaźnić z ręką karmiącą. O. Dobra. Tak. I one dzisiaj będą na wolności, bo ja będę na dworze. Bo ja będę na dworze zapobiegać. Zaraz sobie przygotuję broń na lisa. I będę zapobiegać. Tak. Także wy sobie tu bądźcie, a ja idę po broń. No i mamy broń na lisa. Jakiś taki preparat, który twierdzi, że jest to zapach zbliżony do niedźwiedzia. No i że niedźwiedź jest tym, no jak to tam się nazywa? Drapieżnikiem największym. I że trzeba tym zmoczyć szmatkę. No to moczę szmatkę. Weź się tutaj szmatko namocz.
I sobie to przykryłam folijką, żeby tego deszcz nie zmył. Mam nadzieję, że to odstraszy, bo nie będzie mi tu lis pluł w twarz i kaczek mi porywał. Tak? Nie ma. No i jeszcze druga broń na lisa. To jest rozcieńczony ocet, którym zamierzam spryskać dołem siatkę. Znaczy siatkę, no tutaj to poszycie dookoła, że trochę mi to zajmie, to bronienie się. No zobaczymy, no nie mam pojęcia. Twierdzą na internetach, że to ma być skuteczne. No zobaczymy. Mam nadzieję, że to się nie przełoży na kolejną utraconą kaczkę. O, już są z tej strony ogródka. One uwielbiają chodzić po całości, no. No ale nic. Niedźwiedź pozawieszany. O, pryskane octem. Jeszcze mam amoniak. Ale moje koleżanki mądre chyba dziewczynki, bo ja tego nie sprawdziłam. Powiedział, że ja nie mogę tego amoniaku zmieszać z tym octem. Na pewno nie mogę, bo może się zdarzyć, że wybuchnie. Nie sprawdziłam. Może się zdarzyć, że się będzie neutralizować. Nie sprawdziłam. Ale sobie beztrosko wsypała. Co tam. No w każdym razie te wszystkie czynności wykonałam. I teraz jak mi tu lis w lizie, nie daj Boże, ma się trzymać z daleka. Ma się trzymać z daleka od mojej posesji. Tak. Lis i inne osobniki w podobnym kolorycie. Czy to jest jasne? Bo już nie wiem, co tu można jeszcze zrobić, żeby bronić swojego stada. Tak, dziewczyny, bardzo się dla was tutaj staram. A wy też się dla mnie, widzę, staracie. Tak, widzę. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No, to mam nadzieję, że te starania będą obopólne. To znaczy są obopólne, ale przyniosą jakąś korzyść dla obu stron. No to przecież ja nie mam stada 200 sztuk, żeby mi kaczki ginęły. Bo się zapłaczę w ogóle.
Chodźcie, chodźcie, bo tu wam wodę czystą leję. Ja nie wiem, co ja zrobię, jak to weźmie i zamarznie. Trzeba będzie wiaderkami nosić kurczaki i kaczuchy. No czysta woda, tak. Będzie się można napić, wykąpać. Jeśli się kąpały tam, gdzie ja wam zrobiłam, to by ta woda była czystsza może przez dłuższy czas. A tak co? Zmieniam i zmieniam. Tu macie w zapasie. 1, 2, 3. Tak. To już można sobie tu pokorzystać. Można sobie pokorzystać. Idę. Przecież. Aj, taka zmyłka. Niby przyszła. Chodźcie! Gdzie tam leziecie? Chodźcie tu. Chodźcie, chodźcie. Taś, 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 taś. Wody wam nalałam. Tak, to jest zwierzątko oswojone i posłuszne jak choroba. Po prostu reaguje na komendy. Hu, hu, hu. No ale co tu zrobić, no. Trzeba się dostosować. Tak oto osobnik o wyższej inteligencji dostosował się do osobnika o niższej inteligencji. Jak w tym dowcipie z komuny z rybką. Tyłkiem się do mnie odwrócił. No i słusznie, bo może już głupoty gadam.